Weekend, targi ogrodnicze, Wiosna Kwiatów w Łosiowie dobiegł końca. Przewinęły się niesamowite tłumy osób kupujących, osób zainteresowanych, bawiących się w przepięknej aurze naszego parku i naszych pól wystawowych, niesamowicie kolorowych, z muzyką, tańcami, śpiewami, z karuzelą, innymi atrakcjami dla dzieci, więc wszystko to już za nami. Teraz będziemy przygotowywać się do następnych, ale za to, że była taka cudowna atmosfera, że wszystko dopisało, nie było jakichś nieprzewidzianych incydentów, które by źle wpłynęły na cały wizerunek i przebieg targów, chciałabym w szczególności podziękować naszemu partnerowi, współorganizatorowi targów, panu Arturowi Kotarze, burmistrzowi Lewina Brzeskiego i jego Miejsko-Gminnemu Domowi Kultury w Lewinie Brzeskim, który zapewnił muzyczną oprawę, występy, śpiewy, tańce wieczorem, więc to wszystko również przyczyniło się do tego, że te targi były i radosne, i ciekawe, i kolorowe jak nasze kwiaty. Bardzo dziękuję funkcjonariuszom Powiatowej Policji w Brzegu oraz Komisariatowi Policji w Lewinie Brzeskim. Na nich zawsze możemy liczyć. Nasi koordynatorzy od lat współpracują z policją. Bardzo dobrze zabezpieczają nam teren i wszystkie nasze obiekty, kierują też ruchem na drogach wojewódzkich. Robią to z wielkim zaangażowaniem i za to bardzo dziękuję i na ręce komendanta policji w Brzegu składam podziękowania. Dziękuję Straży Ochotniczej w Łosiowie. Oni również dbają o to, żeby ten ruch na naszych targach samochodowy odbywał się sprawnie, bez kolizji, płynnie, o ile się da, bo niestety korki się zdarzają, bo ludzi jest ogromnie dużo i samochodów. Odbywa się to dobrze, dlatego że nie było żadnych zdarzeń, a to nas bardzo cieszy. Dziękuję Wam, strażacy. Dziękuję bardzo firmie pana Wojnarowskiego i zespołowi medycznemu z Brzegu, ponieważ zabezpieczają od strony medycznej nasze targi. Jesteśmy bezpieczni, czujemy się lepiej, że ktoś czuwa nad naszym zdrowiem. Nie było incydentów, a bardzo dziękuję za to, za to wsparcie i pomoc. Dziękuję naszym instytucjom wspierającym. Dziękuję Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Krajowemu Ośrodkowi Wsparcia Rolnictwa w Opolu, Rolniczej Kasie Ubezpieczeń Społecznych w Opolu, Stacji Chemiczno-Rolniczej w Opolu i Izbie Rzemieślniczej w Opolu. Dziękuję również Akademii Rzemiosła i Przedsiębiorczości przy Politechnice Opolskiej. Współpracują, ponieważ kształcą kilkanaście zawodów rolniczych na naszym terenie. Promowali się na naszych targach.
I za tą obecność dziękuję wszystkim przedstawicielom tych instytucji. Serdeczne podziękowania naszemu sąsiadowi, ponieważ pan Marian Olejnik, który jest prezesem Agropolu w Łosiowie, udostępnił nam nieodpłatnie pola parkingowe. Bardzo panu dziękujemy za to, ponieważ ułatwiło to komunikację, parkowanie samochodów, a gdyby nie to, no robiłby się chaos, więc dziękuję bardzo naszym sąsiadom, naszemu sąsiadowi księdzu proboszczowi Leszkowi dziękujemy. Wspiera nas duchowo, to jest też bardzo ważne. A przede wszystkim, proszę Państwa, dziękuję naszym koordynatorom, pani Joannie Pali i pani Agnieszce Chruszczewskiej, naszym pracownikom. Powiem, że spisali się, jestem dumna z tego, co zrobili na tych targach, co robią na targach, jak sprawnie się organizują, pomagają sobie. Ja myślę, że w dużej mierze od nich zależała ta dobra atmosfera na targach, które się skończyły, i to będzie zachęcać naszych przyszłych klientów i przyszłych osób, które będą przybywać, zachęci do odwiedzenia naszego ośrodka. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam już na kolejne targi w maju dwa tysiące dwudziestym piątym roku.